Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście BluVilvx i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z wyspy. No i co, zaczynamy tak jak poprzednio mówiłem od koszenia. Chociaż stwierdziłem teraz, jak zacząłem właśnie kosić, że nie będziemy kosić dosłownie całej wyspy. Stwierdziłem, że skosimy sobie połowę, żeby móc na tej połowie zrobić już pole. No, po miniaturce widzicie, że zacząłem trochę bardziej rozwijać się, jeżeli chodzi o tej wyspy. Oczywiście na początku musimy sobie zrobić cały ten zarys i tak dalej i zaczynamy stricte pierwotne koszenie. Powiem wam szczerze, ta wyspa mi się podoba, bo mamy ograniczone miejsce. Wiadomo, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, będziemy mogli ją powiększyć, no ale to kosztuje, a jak sami wiecie, jesteśmy sporo, ale to sporo, no z tyłu, żeby takie coś zrobić, no bo potrzebujemy do tego pieniędzy, no wiadomo, tam przynajmniej sto koła, żeby sensownie, w ogóle sensownie powiększyć tą wyspę. No ale co, aktualnie mamy niecałe dwa tysiące, no i kosimy dalej, będziemy się z tym bawić. Wiadomo, znów pójdą kolejne pieniądze na, e, oczywiście na ciągnik, jak i pług, siewnik i tak dalej, no bo jednak to będą podstawowe maszyny, które będziemy potrzebować, żeby w ogóle zasiać tutaj coś. No i wiadomo, sady i tak dalej to jest inwestycja w przyszłość, tak jak te drzewa, więc co by nie mówić, trzeba inwestować dalej i tak dalej, bo później nam to przyniesie niebotyczne zyski, wiadomo, szklarnie, sady i tak dalej. To jest inwestycja teoretycznie i praktycznie w przyszłość, tak samo te drzewa, które ostatnio sadziliśmy. No, inwestujemy i później będziemy za to naprawdę fajne pieniądze zgarniać. Myślę też nad tym, żeby nie skosić do końca wyspy, tylko tym razem oczywiście posłużymy się huskarną, ale nie będziemy tej trawy zbierać, tylko po prostu zrobimy to tak, że pożyczymy os-, oczywiście kolejny sprzęt, jaką będzie przetrząsarka, wykorzystamy ją. Nie wiem, czy też nie pójdziemy w wypożyczenie oczywiście gdzieś tam prasy, bo oczywiście wykorzystamy ją do siana, jak i później podczas żniw do słomy, bo jednak wiadomo, nie jest to duży zarobek z słomy, aczkolwiek jakiś jest po prostu, wiadomo. Też myślę, żeby za hehe dwa sezony, można tak powiedzieć, e, postawić oborę i tak dalej, żeby jakoś najbardziej to dobrze zainwestować. Nie wiem, czy w ogóle nie pójdziemy w jakieś pastwisko, myślę, że jakoś naprawdę tu będzie też fajnie, to będzie wpasowywało, e, w ten klimacik, można tak ładnie powiedzieć. Ja nie wiem, czemu zawsze mówię o tym klimacie, ale jakoś mam takie przeświadczenie, że to też jakiś w miarę fajny też klimat tej wyspy, żeby było właśnie takie pastwisko dla tych krów i tak dalej. Można oczywiście postawić oborę, ale też pastwisko bym chciał, żeby było takie wolno stojące. No i tak pomału się rozwija na tej wyspie, no wiadomo, kosić koszeniem. Jakby to jest taki typowy start według mnie, że zawsze na takich seriach i tak dalej musi być ten, ten pierwotny styl, czyli najpierw trzeba skosić to kosą, czy tam jak inni kosiarką, lub nawet takim traktorkiem ogrodowym, a później dopiero przechodzić na mocniejsze maszyny. Wiadomo, mój rozwój jak na tej wyspie jest wolny, Ale ma to swoje, powiedzmy, takie plusy, że nie od razu jakieś wielkie ciągniki i tak dalej, maszyny, żeby jak najwięcej zarobić, tylko właśnie stopniowo się rozwijać. Jak sami widzicie, coraz bardziej inwestujemy. Mamy już kupioną, powiedzmy, tą sadzarkę do drzew po naszej lewej, która była, no i pomału, pomału progresujemy. Wiadomo, jak chcemy najwięcej zarobić z trawy, to byśmy musieli iść albo w siano, albo w kiszonkę najlepiej. No ale co by nie mówić, jak na razie nie jest źle. W miarę się rozwijamy, wszystkie pieniądze, powiedzmy, inwestujemy w maszyny, co możemy szybciej coś wykonać i szybciej się wzbogacić, no bo oczywiście na tej kosie spoko, fajny, powiedzmy, klimacik i tak dalej, no ale ile można, jakby nie mówić, to po prostu długo trwa. Skoszenie takiego kawałka, który myśmy teraz skosili, no to trochę by nam to zajęło, no ale dzięki właśnie kosiarce, no lepiej to i szybciej idzie, więc takie inwestowanie naprawdę fajnie sobie idzie, dlatego też chcę w mniejsze sobie oczywiście ciągniki poskoczyć. Aktualnie sobie skosimy taki, zrobimy taki mały wjaździk, tu sobie oczywiście poprawimy, no i teraz lekko ryzykownie, ale skosimy sobie wyspy z tego względu, że kurczę, podczas orki nam to dużo pomoże. Wiadomo, kosz mamy pełny, no ale nieważne, lepiej to po prostu ładnie sobie pokosić ile można i później sobie dokończymy to zbieranie za chwilę, jak oczywiście wysypiemy nasz kosz, a dokładnie <laughs> sprzedamy w sumie. No i tak to wygląda. Podczas orki naprawdę nam to dużo da, z tego względu, że będziemy wiedzieć, czego się mniej więcej trzymać i tak dalej. Sobie zbierzemy, zaś będziemy mieć pełny kosz, więc no, co by nie mówić, tą trawę warto też tutaj kosić, pomimo tego, że jest ryzykownie, że spadniemy po prostu. Jakby dwa razy były takie momenty, gdzie bym prawie spadł, no ale nie narzekam, bo już mamy, oczywiście ładnie trawa leci, tak to wszystko wygląda. No i co? Etap przed nami, oczywiście kupno ciągnika i potrzebnych maszyn. Oczywiście jest to Ursus trzysta sześćdziesiąt w turbinie, pług oraz brony. No i co? Kolejny etap, wskakujemy w niego, no i co? Działamy dalej. Odpalamy Ursusika, podpinamy nasze piękne, znaczy piękny pług i kosimy. Oczywiście zaczniemy oczywiście od obrysu tego całego pola, bo jednak stwierdzam, że lepiej zacząć od obrysu, żeby później mniej więcej wiedzieć, czego się trzymać, niż no lecieć na pałę z tym wszystkim. Wiadomo, można by użyć kultywatora i do tego moda do tworzenia pól, ale powiedzmy wolę sobie fajnie zrobić akcję z pługiem niż po prostu z jakimś tam kultywatorem czy czymś podobnym, z tego względu, że no taki początek mi się najbardziej podoba, dlatego będziemy używali aktualnie pługa, jak i bronów, żeby ładnie pole przygotować. No i co, w następnym odcinku, jak sami możecie zauważyć, no będziemy w końcu sadzić, będziemy siać i myślę, że zrobimy tą akcję z tego względu, że na koncie mamy w miarę dużo pieniędzy. Może nie mega dużo, no ale te cztery koła może mega dużo nie dają, ale dużo <laughs> dają po prostu, że jednak można wypożyczyć, e, przetrząsarkę, jak i oczywiście prasę, która nam się nieraz przyda. No i myślę, że Ten sezon za chwilę się powiedzmy nawet może skończyć, no bo zasadzimy, damy trochę nawozu, no i tyle. Jakby zostanie nam tylko koszenie pola, jak i oczywiście sprasowanie słomy, co by nie mówić po prostu. Aczkolwiek sami widzicie, te pole jest długie, przez co można je ładnie podzielić na pół, no i zasadzić, nie wiem, tu pszenicę, tam rzepak, nie wiem, pszenicę, jęczmień i tak dalej, czy sorgo. Po prostu można się teraz pobawić tym, poeksperymentować z odmianami, nie tylko te moje sprawdzone e, oczywiście uprawy, tylko można sobie robić różne wariacje. Wiadomo, można tu zasadzić tak samo topole lub bawełnę. Mamy wolną rękę do tego, tutaj możemy sobie różne wariacje sadzić i tak dalej, więc na pewno to wykorzysta-, wykorzystałem po prostu. Z tego też względu, że e, nowy farming ma niedługo nadejść. Jak sami mogliście w sumie dzień temu zobaczyć e, zwiastun i tak dalej, jeżeli chodzi o gameplay, no to powiem wam, jest w temacie. Naprawdę podoba mi się cały ten aspekt farminga. Wiadomo, nie będzie gleby trzy D i tak dalej, no ale myślę, że na pewno będzie, będzie to fajnie urozmaicone z tymi dodatkami i tak dalej, więc no warto będzie sobie te wszystkie nasze odmiany z dwudziestki dwójki ograć, nawet tą topolę i tak dalej, bawełnę też, no bo ja zazwyczaj tego nie sadziłem, nawet na swoich, powiedzmy, save'ach, tak, gdzie sobie grałem for fun, no to też stricte tego nie wykorzystywałem, a są naprawdę fajne maszyny z oryginału. A czekajcie, ja sobie może, no dobra. Oczywiście te brony trzeba też w końcu ładnie usadowić, a nie żeby na pół pola siedziały. Też nie wiem, czemu na tej modyfikacji tych bronów, e, one najczęściej jak są, e, złożone, to one właśnie taką przyjmują fazę, że one nie chcą się utrzymać, tylko obracają się i nie da się takich łatwo zapiąć, tylko przy otwartych dopiero da się to ładnie postawić. Trochę dziwne, no ale nic. Wracając do farminga, no jest dużo maszyn do, e, topoli, jak i bawełny. No bawełny może trochę mniej, bo to tylko kombajn i sadzarka, no ale można ładnie powiedzieć, że stricte do topoli, no to chcę właśnie też na tej serii to posadzić, jakiś tam kawałek wydzierżawić sobie tutaj tej wyspy na topole lub nawet w jednym sezonie zasadzić całe pole. Czemu nie? Mamy tutaj dowolność, wiadomo, jeżeli coś mi się nie będzie podobało, czy jakieś tam pole nie będzie mi odpowiadało, mogę po prostu je zasia-, zasadzić trawę lub po prostu, e, namalować, za-, zamalować te pole, bo mam oczywiście taką możliwość, więc naprawdę możemy tu fajnie się pobawić. Oczywiście przed tym wszystkim musimy dobrze zarobić, jakby powtarzam to miliony razy na ten odcinek pewnie, ale tak, e, na pewno sad musimy zrobić winogrona, to jest na sto procent i to będzie jako pierwsze niż ta bawełna, topola czy tam różne odmiany.
Chociaż i tak, i tak pierwsza będzie oczywiście pszenica, czy tam jęczmień, czy rzepak, nieważne co zasadzimy, ważne, żeby to było zasadzone tutaj w tym pierwszym, powiedzmy takim hehe sezonie, jeżeli chodzi o naszą wyspę, bo jednak czym lepszy zarobek, tym lepiej, a wiadomo, e, jęczmień, owies czy tam pszenica daje nam słomę, więc trzeba to też wykorzystać dobrze. Chociaż możemy nawet tą kawałek pola, tam jedną trzecią, jedną czwartą poświęcić na rzepak, bo jednak rzepak też ma fajną cenę i ciekawi mnie, kiedy nadejdzie dobre ceny w ogóle, żeby to sprzedawać. Gram na normalu, nie gram na łatwym ani trudnym, bo jednak chcę się tak fajnie jakoś jednak rozwijać, a nie stać cały czas w miejscu, a normalny tryb po prostu pozwala jak najlepiej i zarobić, i tak nie za szybko zarobić. No, też tak jak sami teraz możecie zauważyć, jak i poprzednio, ta wyspa nie jest idealnie równa, ma swoje różne e, górki, dołeczki i tak dalej. Na początku chciałem to zredukować, jak teraz tak zauważyłem, żeby po prostu było jakieś lepiej ten terenowo ukształtowane, ale nie będę w to ingerował, bo jednak to jest wyspa, to po prostu musi mieć ten swój klimat, musi to być mm, nierówne i tak dalej, po prostu nie będę ingerował w struktury, nie będę tego jakoś rzeźbił i tak dalej, ale zostawię, wiadomo, jak to będzie mnie naprawdę denerwowało, czy tam kombajnem będzie trudno jeździć i tak dalej, to się to poprawi, ale na dzisiejszy moment nie będę tego poprawiał, bo jednak to w miarę git wygląda. No i co mogę powiedzieć, no połowę pola już mamy ogarniętego, przygotowane, zostaje nam tylko zbronować i zasadzić. Nawozem też lekko sypniemy, bo jednak dał nam to dużo. Wapno polecimy w następnym sezonie, roku, czy jak to można nazwać. Jednak cały nasz fundusz pójdzie na sprzęt, wiadomo, wypożyczenie tego sprzętu, żeby móc się coraz bardziej rozwijać i w końcu kupić coś za własne pieniądze, a nie tylko wypożyczać, a nie chcę brać kredytu czy tak dalej, bo to jest dla mnie bez sensu branie kredytu i później trzeba go spłacać, a tak powiedzmy wypożyczymy sobie sprzęt na dwa trzy dni, oddamy go, ale za to będziemy mogli sobie wybierać różne sprzęty. Ja sobie tutaj dokończę, no i co? Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Nara!